Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. E, dzisiaj sobie pojedziemy tego rumpla e, sprzedać. E, nie wiem, czy kojarzycie, czy pamiętacie. O cholera, Jarek jedzie, czekajcie, zatrzymam go. Czy on parkuje? Dobra, on parkuje. Pojedziemy sobie sprzedać tego rumpla cholernego. Tylko kurde, on tu blach nie ma. Z tyłu są czy nie? Nie ma. Będę musiała jeszcze z tym gościem pogadać, z tym pseudogangsterkiem cholernym, żeby mi doniósł te papiery i tablicę do niego, bo on tu o gangstera grał i tablicę pozdejmował. Eee, no i słuchajcie, nie wiem, czy kojarzycie tego gościa, nie wiem, jak on tam miał, czy Walduś, czy Wacuś. Eee, ten, co mi sprzedawał Mustanga i ten, co samochód Gienka tam do niego eee, sprzedaliśmy. No to właśnie ja z Dziejusiem pogadałam, żeby on tam zagadał do tamtego pajaca i dzisiaj sobie ten samochodzik sprzedamy, no bo no troszkę dorobić trzeba. Poczekajcie, powiemy tylko Jarusiowi, tylko też za dużo mu nie będziemy gadać, żeby niech on się tam nie martwi niepotrzebnie. Powiemy mu, że tak o gdzieś jedziemy. Ej, Jaruś! Jaruś, witam! Dzień dobry.
Witam, witam, o widzę, widzę kamerka, witam was widzowie, cześć!
Ja właśnie tutaj nagrywam. Ej, słuchaj, Jaruś, ja tylko chciałam powiedzieć, że jakbyś tu mnie szukał czy coś, to mnie nie ma, bo ja jadę.
O! A gdzie jedzie pani?
A jadę tam do sklepu, jeszcze może do kościółka zajadę.
A do kościółka czego?
No, no, no do kościółka.
Do tego kościoła tutaj?
Nie, w życiu tu jest ksiądz Menda.
A, no do tego to nie jedzie pani, ale nie musi pani do sklepu jechać, ja, ja dzisiaj byłem, kupiłem bułki, wszystko.
Ja pojadę do innego. Nie, ja tam pojadę, bo to trzeba, wiadomo, papieroski kupić tego, a ty to nie kupujesz takich rzeczy.
A, no dobra. No bo to nie można, bo to, bo to jest niezdrowe.
No dobra, Jaruś, ja tylko chciałam powiedzieć, żebyś się nie martwił.
No dobra, ja nie będę, nie będę tego, no dobra.
Dobra, to ja jadę.
A to za ile pani będzie?
No, tam za jakiś czas, niedługo.
Ile zejdzie na przykład, bo ja też pewnie...
Tam, wiesz, może z godzin... Nie no, może z dwie godzinki, bo to do sklepu, do kościółka, tego.
Dobra, no dobra, na spokojnie. No dobra, dobra, no. Nie ma problemu.
No to ja jadę, Jaruś. Jak coś, to ja tym Mercedesem jadę, tego gangsterka. Bo to...
A on papiery przyniósł czy nie? Chyba jeszcze nie przyniósł.
Nie, nie, ale to ja teraz tym jadę, bo ja nie mam czym innym. Dobra. Yy...
Pani nie może, nie lepiej nim nie jedzie, bo...
Ja mogę.
No nie wiem.
Dobra, Jaruś, sam się nie martw, no.
No dobra.
No cześć, trzymaj się, serwus.
No, na, na razie.
Wiecie, widzowie, tam nie ma co Jarusia martwić, tam mu wszystkiego nie ma co mówić. E, jedziemy, dobra, odpalamy, bo on zaraz się będzie stresował, będzie się martwił i tak dalej, a to, to niepotrzebne. Dobra, jedziemy. E, on też widzę chyba gdzieś jedzie, bo P M-ki odpalił. Kurde, tylko się tak zastanawiam, czy, czy ja trafię, cholera, do tego handlarzyka, bo ja już tam dawno nie byłam. Ostatni raz to chyba jak Mustanga kupowałam. Cholera wie, ale dobra, jakoś dojedziemy. Jakoś sobie poradzimy. W ogóle widzowie, korzystając z okazji, e, chciałam wam bardzo podziękować za wszystkie łapeczki w górę, za wszystkie miłe komentarze, za subskrypcje pod kolejnymi odcineczkami, e, pod poprzednimi odcineczkami, przepraszam. E, słuchajcie, e, a w ogóle jeśli ktoś nie wie, skąd ten Mercedes, ten busiak, e, skąd to on się tu wziął, to zapraszam do obejrzenia e, odcinka Jarusia, jak ten pseudogangsterek przyjechał. I on myślał, że nas nastraszy, kurde bele. E, także jak będziecie chcieli, to link do kanału Jarusia będzie w opisie. Kurde, w ogóle my tak zasuwamy, a tu może policja gdzieś stać, a my ani blach nie mamy, ani papierów. To zaraz od razu komenda będzie. Dobra, teraz trzeba trochę zwolnić, bo to chyba cholerka gdzieś tu było. Ja tam gadałam z Dziejusiem i on miał poinformować tego Wacusia czy tam Waldusia, że ja przyjadę, ale nie wiem, czy to tam on gadał z nim, bo ja tu numeru nie mam. O, czekaj, czekaj, no chyba tutaj to jego posesja. Bo ja pamiętam, jak ja tu kółka kręciła, a jo, jest. Jest, dobra. Zajeżdżamy, cholerka. Tu za winkiel, żeby nikt nie widział. Dobra, gasimy. E, witam, witam, Wa- Walduś, witam.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Tak, dzień dobry, witam. Gdzie już do mnie dzwonił?
Ty by, e, tobie tam Walduś czy Wacuś, bo mi się myli.
Marcuś, Marcuś jestem.
A, no dobra, Walduś, słuchaj. E, gdzie, gdzie już gadał jaka jest sytuacja, czy nie?
No, to ten samochód? I coś tam mówił, ale nie wszystko.
No, samochód prawie legalnie.
Mhm, okej, okej.
Pra...
Papiery są?
Papierów no nie ma.
Nie, ta cena będzie niższa.
Nie, spokojnie, papiery będą.
Papiery będą, e, doniesie chłop, doniesie chłop i...
Ale... No, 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 tak to możemy się nie umawiać.
Ta... Ale co ty będziesz mi tu gadał? Ja ci, ja ci, ja ci gadam, że papiery bedo to bedo i ty mi tu nie gadaj.
A później, a, a później co, ja będę was szukać? No jak będą, to będą, no dobra.
No, bo ja słowna jestem, jeszcze nigdy w kulki nie poleciałam. Ja nie z tych.
Mam nadzieję, mam nadzieję.
Ja nie z tych, co w kulki lecą.
Dobra.
E, tutaj zobacz tylko jeszcze, Walduś, e, tablic nie ma.
No.
Bo ten samochód był używany do gangsterskich czynów. I tablicę chłop zdjął.
No dobra.
No.
Yy, okej, okej, a nie wiem, jest gdzieś tam na policji on spisany czy coś, czy nie?
A bo ja wiem, a skąd on ma być spisany, jak on tablic nie ma?
No dobra, faktycznie.
No.
Yy, dobra, ja mogę sobie zajrzeć do środka?
Se zajrzyj, tylko tu trochę osrany fotel z przodu.
Tu z tyłu, dobra.
Bo, bo chłop popuścił spodnie, tak się wystraszył.
No, no, no. Nie, no tu w miarę z tyłu jest okej, dobra.
Ale to zawsze ten jeden fotel można wyciąć, wywalić i drugi kupić, wstawić.
Dobra. Bagażnik w miarę duży.
No się zmie...
Ile tu?
Z ośmiu chłopa wejdzie.
Kilka tropów. Kilku tropów wejdzie.
No.
Dobra, tutaj jak to wszystko wygląda.
To jest elegancki sprzęt.
No w miarę, w miarę sympatycznie. Dobra, ja tutaj to zamknę wszystko.
To, to jest prawie nówka sztuka.
Yy, silnikowo jak dochodzi?
No chodzi luks, tylko... No przyfasolił trochę chłop na czołówki, ale to nic.
Znaczy, znaczy inaczej. O, ho, ho, to mi się podoba.
Pneumatyczne, pneumatyczne zawieszenie.
To mi się podoba, panie Janino.
Tam Walduś uważaj, bo siedzenie w gównie ubrudzone.
Dobra. Ojej, oj, no to dobra, to za to, za to trochę ceny odejmiemy.
No dobra, no to za to to rozumiem.
Dobra, tu można wszystko w ten sposób. E,
Ale wiesz, tak to ogólnie jak za nówkę.
nie. Dobra, pani Janino, no tak ogólnie mogę odpalić?
Jasne, możemy się nawet przejechać zaraz. Ale jak oceniasz, Walduś?
Yy, znaczy tak. Ogólnie, no to nawet, nawet okej, szczerze powiem.
No.
E, tylko tak, no, taka sytuacja jest, że Dobra, już nie będzie żadnej policji?
Walduś, przestań mi gadać. Co ty myślisz, że ja jestem amatorka?
Nie no, po ostatniej sytuacji nie było policji, także mogę zaufać chyba.
No pewnie.
Yy, no dobra. Dobra no, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy dam.
Eee, więcej.
Nie, znaczy no nowy, nowy w miarę Mercedes. pięćdziesiąt.
Więcej, bo ja obiecałam, że temu dziadoju pięć procent jeszcze dam.
Dobra, sześćdziesiąt pięć.
Eee, nie, więcej.
To muszę się skontaktować z moim współwłaścicielem.
Bo przecież to dwudziesty pierwszy rocznik, Walduś.
No okej, ale nie, to nie jest dwudziesty pierwszy.
A który?
Mm, no nie wiem, ale nie dwudziesty pierwszy.
No pewna nie jestem, bo dokumentów nie mam.
No nie, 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 to jest chyba... Oj, no nie wiem, czy to nie piętnasty?
A zara osiemnasty.
Albo szesnasty? Dobra, muszę się skontaktować. Ile pani chce?
Z Józefem?
Z Józefem, no ile pani chce?
Sto.
<laughs> Nie ma mowy, ale...
Zara ci przyfasolę w ten łeb za ten śmiech.
Dobra.
Wkurzaj mnie dalej.
<laughs> Dobra, skontaktuję się z Józefem, zapytam się, ile on może dać, okej?
Dobra.
Dobra, poczeka pani.
A będziesz mi tu znowu po hebrajsku gadał.
Yy, no przepra- przepraszam, ale Józef bo in, inaczej nie rozumie.
Ale ja nie rozumiem tego języka.
No ale no to niestety trudno, no to pani nie musi rozumieć, a ważne, aby Józef rozumiał, co ja mówię.
Dobra, powiedz mu, że sto koła.
No spróbuję, dobra, to dzwonię do Józefa.
Dobra.
Dobra, sygnał jest.
Dzwonisz?
Sygnał jest.
Dobra. Ja będę...
Joseph. Eee, Mercedes Vito. Mercedes Vito. No, two hundred. Ah, wiesz, ale
Po jakiemu on pierdoli?
Mercedes Vito. Why?
Chłopie!
Why don't uh, what's the uh, oh, oh, Joseph. Mister, oh, uh, Mister, Mister, uh, przepraszam pani Janina, tak?
Powiedz mu, że sto koła. Tak.
Janina.
Nie krzycz w mojej obecności.
No, Joseph. Okay, Joseph. Bye.
I co, sto koła?
Yy, pani Janino, Joseph jest w stanie zaoferować osiemdziesiąt.
O nie, osiemdziesiąt to nie.
Powiedział, że więcej nie da.
Osiem pięć.
Powiedziałem mu, że yy, pani Janina, bo się pyta, kto przywiózł. Pani Janina przywiozła Mercedes Vito i powiedziałem mu, że papiery mają być dowiezione i że jest w miarę dobrym stanie i powiedział, że więcej jak osiemdziesiąt nie da.
Eee, przyjechałabym tu z Jarkiem, żeby ci ze łba strzelił, ale
Nie, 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 tylko nie Jarek.
tylko za bardzo nie mogę, bo on niezbytnio może o wszystkim wiedzieć, bo nie chcę, żeby się stresował. Ale ja też ze łba umiem strzelić.
A czemu nie może? A czemu?
Ja nie chcę go denerwować, bo to trochę lewy interes, że tak powiem.
No dobra, mogę do niego zadzwonić jeszcze raz, zapytać się, czy może trochę podnieść.
Do Józefa i powiedz, że osiem pięć, a jak nie, to, to stąd spierdalam.
osiemdziesiąt pięć?
Tak. Powiedz mu, że papiery będą, tablice będą i to wszystko będzie i że to prawie nówka, tylko jeden fotel osrany.
osiemdziesiąt... Dobra, dzwonię.
Dobra.
Sygnał jest.
Tylko za długo nie gadaj, powiedz, krótka piłka i tu nie ma nic do tego.
Dobra. Hi, Joseph. Uh, what's our problem? Uh, I said you Mercedes Vito, uh, ninety-five thousand. You want to work different teachers? Wait, oh, wait, please, uh, one who got your I got to do me, what's a king? Ha ha. Papa. ninety-five thousand. Hey, no, wait a second. Oh, hey, oh, ho, ho, okay. No, bye, bye, Joseph, bye.
No i co?
Szufla, pani Janino, osiemdziesiąt pięć.
Dobra, szufla.
Szufla, osiemdziesiąt pięć, jesteśmy umówieni.
No i super.
Ale, ale są zasady. Przynosi pani do niego papiery.
Jakie?
Ale to nie, nie będą lewe papiery?
No. No ja tak szczerze mówiąc to nie wiem, bo to nie... Ja go tak szczerze mówiąc to...
No to nie. No to nie, no to taki może...
Dobra, bedo, bedo prawe, bedo prawe. Ja w zębach przyniesie.
Mamo, mają być dobre od tego samochodu. Ja się nie, ja się nie będę później pierdolił, szukał takiego samego, żeby, żeby papiery zdobyć.
Obiecuję. Tylko, yy, Wacuś, wiesz, że to kradziony.
Znaczy, no ja wiem, ale mam nadzieję, że nikt o tym więcej się nie dowie.
No dobra. Spokojnie. Nikt więcej.
Bo wiesz, bo ja już...
Ja, ty i Dziejuś.
Mm, inaczej.
Jar, Jaruś coś tam wie, ale ja go nie będę za mocno wtajemniczała, bo on chłop i tak ma dużo na głowie.
Powiem tak, ja mam nadzieję, że nie będzie tu policji, bo kiedyś miałem sytuację z policją i normalnie bym tutaj nie mieszkał, bo bym mieszkał, mieszkał, bo bym mieszkał w Emiratach Arabskich z Józefem.
Dobra, nic nie będzie. Nic nie będzie.
Aczkolwiek, aczkolwiek musiałem stamtąd uciekać i przyjechałem znowu do Polski.
Nic nie będzie, mówię ci, cholera.
No, no dobra, no to mam iść po gotówkę?
Leć po gotówkę, umówki nie będziemy pisać, bo to ci mówię, że to nielegalnie.
Nie no, jakąś tam umówkę trzeba spisać.
Ja nic nie będę pisała, bo to kradziony przygóbku, ja żadnych dowodów nie będę zostawiała po sobie. I mnie nie denerwuj.
Dobra, ale mam nadzieję, bo jak, bo jak nie będzie później tego, to ja...
Na co ty chcesz, cholera, umowę pisać, jak ty i tak, jak ty i tak win zmienisz, wszystko zmienisz, a ty mi tu umowę chcesz pisać.
Dobra, słuchaj mnie! No zmienię! Zmienię, ale mi o to chodzi, czy tu papiery będą.
To ty mi tu nie gadaj o umowie, cholera.
A będą papiery?
B do papiery.
To jest normalna sprawa, że ja muszę zmienić win, zrobię inaczej to zrobić, bo inaczej to co będzie?
No.
Później będzie poszukiwany pojazd
Nie krzycz na mnie, przygłupie.
i będę miał problem. No.
Osiemdziesiąt pięć tysięcy już.
Pytam się, będą papiery?
Bedo.
Idę po pieniądze.
Szybko. Widzowie, no jak on mnie wkurza. Aczkolwiek nie ma co gadać, dobrze z nim interesy idą. Mustanga sprzedał, Mustang działał, teraz się popsuł, ale nie wiem czemu. E, ostatnio ten samochód Gienka też kupił bez problemu. Także aż taka łachudra za przeproszeniem to z niego nie jest, no ale mnie denerwuje. Denerwuje mnie, aczkolwiek na niego to wystarczy powiedzieć Jarkiem, postraszyć i on już w portki sra. E, dobra, nic mi tu nie słuchaj, dawaj pieniądze.
Słucham? Słucham? Dobra, proszę tutaj.
Dziękuję bardzo.
No literka.
E, ja tego nawet nie będę liczyła, ale tylko niech mnie się złotówka nie zgadza, to ja wiem gdzie wrócić. Dob- tylko niech mi się nie zgadza, ja powiedziałam.
Wszystko się zgadza.
Niech mi się...
Wszystko się zgadza.
Dobra, super, świetnie.
Dobra. Interesy z panią to przyjemność.
Dobra, z tobą też. No dobra, to co, Walduś? E, tu sprawdziłeś, wszystko chodzi, e, silnik działa.
No. No sprawdziłem.
To już chyba tam jeździł, testował nie będziesz, co? Bo ja też czasu zbytnio nie mam.
Nie, mnie to tam nie obchodzi, czy to ten, bo to...
No ja ta...
Dobrze działa. Jest odpalony.
Działa, no skoro przyjechałam, to działa, no.
Tak. Także nie będę już sprawdzał, no ma, ufam, tak? Że to będzie chodzić.
Ja tu tylko tą walizę pod koszulę wsadzę, czekaj.
No, wsadzi pani, żeby nikt nie zajebał.
No słuchaj, ten, nie wiem czy Dziejuś ci gadał, no ale to ja teraz, to ja teraz tu nie mam jak wrócić.
A co?
A ja jeszcze muszę...
Jak to?
No bo byś mnie podwiózł czy co, ale ja muszę tu zajechać w jedno miejsce.
A. A, znaczy no nie...
Dziejuś miał się ciebie zapytać, czy byś nie miał jakiego rowera, czy co.
Nie, nie, nie no, tak jak mówię, no ja rower mogę dać. Nie będzie z tym problemu.
Rower ta, tak? Ale to już ja nie będę go oddawała, co, bo to...
Znaczy nie, to i tak jest składak, także on mi niepotrzebny, nie?
To, to w cenie by było, co?
Tak, on mi był, no... Dobra, powiedzmy, że będzie w cenie.
No dobra.
Nie? Możemy się tak umówić. Tylko gdzie ja ten rower wpierdzieliłem? Hmm.
No, no to gdzie ten rower?
Gdzie? A ja wiem? Poczekaj, no. Nie ma...
No, a, a na pewno masz ten rower?
Kurde. Mam, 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 poczekaj pani Janina, ja tu gdzieś go... Kurde, gdzieś go wsadziłem.
No to weź się rozejrzyj, cholera, no, bo ja na piechotę tyle szła nie będę.
<laughs> O! Dobra, tu jest rowerek.
O, i luks. Podobny do mojego. Mam takiego podobnego składaka.
A, bo to taki składaczek. Dobra, pani Janino, to z tej walizeczki pięć stówek poproszę za rower.
No, weź Wacuś, nie, nie wkurwiaj mnie.
<laughs> Nie no, żartuję, można brać, można jechać.
O, no dobra, to, to jeszcze raz dzięki za interes, jakby, jakby coś się jeszcze napatoczyło, to ja wiem, gdzie cię szukać.
Dobra. Ja bym, ja bym podwiózł, ale nie mam czasu.
Ja muszę jeszcze tam zajechać i ten... Dobra, się nie interesuj, mnie nie wypytuj. Ej, trzymaj się, jak coś to ja od Dziejusia twój nu...
Dobra.
A, w sumie nie będę se zaśmiecała telefonu. Ej, dobra, Walduś, to... No dzięki tam za te interesy, interesy z tobą to sama przyjemność.
Dobra. Nie ma problemu, no tak jak mówię, no ja bym podwiózł, nie mam czasu.
No. Dobra, trzymaj się, ja sobie poradzę. No, dobra, do widzenia.
Dobra, na razie. No nara.
Dobra, widzowie, czekajcie, ja tu sobie zamontuję kamerę na kijku. Do pleców uczepię, żebyście widzieli, jak ja jadę. O, luks. Yy, Dobra. Yy, Słuchajcie, widzowie, ja mam...
Co to za kij?
Się nie interesuj, bo kociej mordy dostaniesz. Słuchajcie, widzowie, muszę tu uważać, żeby się nie wy... wypierdzielić. Ja już na dzisiaj będę kończyła. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Możecie napisać w komentarzach, co sądzicie o tym interesie, który zrobiliśmy.
Jeszcze tamtego przygłupka, tego gangsterka będę musiała ogarnąć, żeby on te papiery cholera przyniósł, no bo jak już tu umowę z chłopem yy, słowną zawarłam, to ja w kulki leciała nie będę. No i trzeba się wywiązać. Yy, no dobra, dziękuję wam za oglądanie. Yy, trzymajcie się widzowie, do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Pa, pa.